Yy, siema, siema. Witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj Franklin was wita, bo dzisiaj druga, drugi oto odcinek G T A pięć Życie, a ja za chwilę do was wrócę. Oto dobra, już powróciłem i dzisiaj wątpię, że sprzedamy oto auto, ale wiecie chyba, co stało się w tamtym odcinku. Czyli w odcinku wczorajszym. Znaczy nie wiem, czy wczorajszym, bo nie wiem, kiedy to wrzucę. <laughs> E, ale nie wiem, no ale patrzcie. Znaleźliśmy oto taką brykę. Jest ona w warsztacie mojego kolegi. No i kosztuje ona dobre siedemdziesiąt tysięcy. Nie no, żartowałem, z czterdzieści, ale jest ona piękną autkiem. No i dzisiaj oto jedziemy nią poszukać oto kupca, kupca, przepraszam, kupca, więc oto już lecimy, a w ogóle to teraz będą, ja sobie teraz w ogóle, ja szkołę, to ja sobie do Natixa chodzę, nie, i gramy w A C M C. Dobra. Trzeba chyba będzie zatankować, ale za bardzo pieniążków nie mam. A jak się za nas spotka, no i dzisiaj będziemy próbować sprzedać to na Grove Street. Co? Czy ja się pojechałem? O kurde. Ja to się dzieje, jak można uciekać. Yy, I Grove Street? Gdzie jest Grove? Ej, zapomniałem. Jak można zapomnieć takiej... A, nieważne. Dobra, chyba widzę. Eee, to jest... Dobra, idę. Na Grove Street oni sobie przefarbują nie mój team. Siema. No nie no. No co ty chcesz? Twoja fabrykę mam. Co, podchodzisz do niej? Mógłbym ci ją sprzedać za czterdzieści koła. Nigdy w życiu? trzydzieści. Za dwie, dobra. Ja mordeczki, za dwie godziny mam przyjechać. Okej. trzydzieści koła? Kurde. Mało troszkę za taką bryczkę. Patrzcie, co zrobię. O kurde. O kurde. Nie, no tego to panowie. Panowie. Próbowałem tego. O, o, o! O kurde. No panowie, no panowie, no.
Panowie. Dobra, wysiadam na chwilę z bryki. Ja pierdzielę, nie, no panowie. Nie, no panowie, no, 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 no nie, no. Nie, ja muszę pracę znaleźć. Może byśmy tutaj znaleźli. Hmm. Nie, mordeczki, ja dzwonię o to do pracy, nie? Teraz, w tej chwili ja powiem wam rezultaty, nie? Mordeczki, jestem zatrudniony jako oto przeważacz. E, będę przewoził rzeczy, więc ja oto idę skitrać tą furę. Furencję do to garażu mojego kolegi i zapytam się go, czy przypadkiem sobie nie podjedzie tutaj swoją bryczką. I myślę, że się zgodzi, więc pojadę jego tutaj bryką sobie podjadę. Jezu, on się zdenerwuje, jak zobaczy tą brykę. Ja nie wiem, czy on to w ogóle wyklepie jakoś. Ale szef, stówka za dzień. Stówka, stówka jest dnióweczka, więc ten. Ale myślę, że na spokojnie będzie dało się ogarnąć lepszą oto pracę. Czemu ja parkuję przecież? Jak ja jadę. Właśnie to. Dom, ring, ring, dom. I co jest? Nie wsiadłem, nie wierzę. To co, mordeczki? Patrzcie, jaka bra pic, picuś, glacuś, kurde. Dobra, biorę jego autko. Co w ogóle? Nie wiem, czemu to jest G. Ej, nieważne, że to jest G. A, nieważne. Nie wiem, czemu to jest G, a nie jakieś... Nie wiem, no. No G to trzydzieści dwa tysiące. No, z trzynaście tysięcy tak, no. Dobra, podjedziemy tam. Pyk. czterysta metrów po prostu już nie.
Wydaje mi się, że powinienem to już sobie odebrać. Napisałem mu, daję mu lokalizację, gdzie, żeby sobie to odebrał, bo dzisiaj mamy nocną zmianę, bo chcę, bo mam dzisiaj nocną zmianę. Dobra, jestem, mordeczki. Już. I oto, i to było tutaj. Tak. Czemu ja to nie, nie wiem. Dobra. Tylko pamiętajcie, że to jest G T A życie bez modów, bo nie umiem. Dobra, jedziemy. Przewozimy rybki. Ja chyba... Dobra, dostałem lokalizację. I jedziemy oto tutaj w to miejsce. No bliżej, tylko czterysta metrów, więc... O kurde. Dobra, jedziemy. Straż pożarna, coś ja sobie to zapiszę. No na pewno się to, to przyda. Nie mogę mieć? Nie, no, nie mogę, no nie. Dobra, jedziemy to tam zawieźć. Tutaj w prawo, tak? Po tej uliczce. Aha, dobra. Dobra. Dobra, powinno już być. Dobra. Kolejna lokalizacja, poproszę. I kolejna lokalizacja jest tutaj. Czyli... Muszę zawrócić. O kurde! Zapomniałem o tym typku! Za chwilę tam muszę podjechać. Bo trzy zamówienia dzisiaj mam, nie? A się jeszcze pieniędzy nie zarobię. Ej, bo to dzisiaj jest dzień próbny. Bo trzy zamówienia mam, a tak to będę miał chyba sześć. E, więc no. Nie, to ja tam szybciorze jadę, bo ja nie wiem, ja pojadę tam bez bryki, nie? Ja pierdzielę, przecież jakbym tu... Nie, dobra. Nie no, no szybciej, panowie. Niech ta lokalizacja kolejna będzie w serii siostr przecież. Dobra, tu jest, widzę. Dobra, jest. Kolejna loka, kolejna loka. Tutaj. No! Jezu, gdy tego przecież tutaj nie... No co ja mam zrobić? No odsuń się!
Chłopie! Dobra, jedziemy. Szybko, no. Nie, no. Ja chyba tam o dwudziestej, nie wiem, ja już chyba jestem... Minuta pięćdziesiąt, nie no, panowie, mam dwadzieścia minut. Tam na dojazd. Ja już chyba wozem, dobra, jadę tam wozem firmowym. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wracamy, jedziemy na Grove Street. Pyk. Odstawię potem ten wóz. Co jest? Co się stało? O kurde. Ja pierdzielę. Dobrze, że tu jest taka obklejka jakby, nie? Bo tak to ja bym miał przerąbane już totalnie. Ja pierdzielę. O, to może sobie pogramy w kosza. Ło! No on jechał na ten wyścig. Fucking Jesus. Nie mam światła. Zabiją mnie. Dobra, koniec. No nie, no dobra, resetuję. Dobra, zresetowane, nie? Działa już światło. Dobra, jest. Siema. Mhm. Okej. Odezwie się do mnie. Ma mój numer te... Dobra. Ja odstawię tą brykę. Piszę do szefa, żebym tutaj obstawię. Koło szefa, bo nie mogę już ten, muszę już kończyć. Dobra, zostawiam. Pip. Dobra.
Kurczę. Pieniądze by się przydały, no ale więcej niestety nie ma. A odcinek się w tym momencie kończy, więc odcineczek się kończy, więc ja się chyba niestety muszę z wami pożegnać. Nara.